Proszę Państwa, oto miejsce przez ostatnie kilka miesięcy toczyła się, można nazwać to, bitwa. Znajdujemy się w porcie lotniczym Zielona Góra Babimost. Od niedawna port na nowo funkcjonuje. Latają tutaj samoloty rejsowe na trasie właśnie Babimost-Warszawa. Ale chciałem Państwu pokazać, że naprawdę ten port lotniczy ma potencjał. Dzisiaj wylądowały tutaj dwie wspaniałe maszyny, nowoczesne odrzutowce średniego zasięgu i zaraz będziemy mogli właśnie te odrzutowce popodziwiać. A kto wie, może nawet takim odrzutowcem się przelecieć. Zapraszam Państwa serdecznie na program poświęcony właśnie portowi lotniczemu Zielona Góra Babimost. Tak jak obiecywałem, możemy zobaczyć wspaniałe maszyny. W tym momencie na lotnisko w Babimoście przyleciały dwie takie maszyny. Są to mm, samoloty odrzutowe średniego zasięgu. W tej chwili stoimy przed, pod przepiękną maszyną Phenom trzysta firmy Embraer. Za chwilę odbędzie się lot właśnie taki pokazowy tym oto samolotem. I jak Państwo widzą, ta maszyna prezentuje się niesamowicie. Proszę Państwa, co jest niesamowitego w tych samolotach? My przyjechaliśmy tutaj z Zielonej Góry, zajęło nam to około pół godziny. Jeden z tych samolotów przyleciał tutaj z Warszawy i zajęło im to też pół godziny, <laughs> co jest niesamowite. Ale dlaczego tak jest? No chyba Państwo mogą się domyślić, to są po prostu odrzutowce. Co chciałem jeszcze powiedzieć? I ten samolot leciał pod wiatr. Rozmawiałem przed chwilą z pilotem, który powiedział, że jak będą wracać, to już będą wracać z wiatrem i do Warszawy dolecą w dwadzieścia pięć minut. Nic dodać, nic ująć.
Stop! Uwaga, samolot! Proszę Państwa, ten znak chyba mówi wszystko. Więc cóż, ja zostaję na ziemi, ale Kasia za chwilę będzie miała niebywałą okazję przelecieć się jednym z tych przepięknych samolotów, które tam właśnie stoją. Dokładnie będzie to Embraer. No i co? Zobaczą Państwo, jak wygląda podróż takim jetem z perspektywy właśnie pasażera. Zapraszam serdecznie.
Proszę Państwa, w tej chwili znajdujemy się w troszeczkę większym samolocie. Z nami pan kapitan Mirosław Rzeźnicki. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Panie kapitanie, proszę powiedzieć, co to za wspaniała maszyna? No tu mogliśmy Embraera przed chwilą oglądać, a w tej chwili znajdujemy się chyba w konkurencyjnej maszynie.
Tak, zdecydowanie jest to bardzo silna konkurencja dla Na poprzednika, natomiast jest to maszyna wyprodukowana w Stanach Zjednoczonych, ale tam jest tylko fabryka. Natomiast pochodzi ona z kanadyjskiej firmy Bombardier. Jest to Learjet sześćdziesiąt X R. Jest to najnowsze dziecko tej fabryki, aczkolwiek już schodzi z desek kreślarskich kolejny model, który jest takim modelem nowoczesnym, opartym na kompozytach. Ta maszyna natomiast jest najstarszym oldtimerem, ale, ale jest to takie Lamborghini w gronie biznes jetów. Bardzo szybko, bardzo wysoko, bardzo cichutko i ekonomicznie lata.
Zapytam tak prawie profesjonalnie, jaki pułap osiąga?
Ekonomiczny pułap, który zwykle wykorzystujemy, to jest trzynaście i pół kilometra, a więc ponad wszelkim ruchem samolotów pasażerskich. Dzięki temu możemy skracać nasze rejsy do niezbędnego minimum, do latania od punktu A do punktu B, w cudzysłowie po prostej. W związku z tym oszczędzamy czas, paliwo i przede wszystkim czas naszych drogich klientów.
To jeszcze zapytam drugie profesjonalne pytanie z mojej strony, zasięg.
Zasięg katalogowy dwa i pół tysiąca mil, realny to jest dwa tysiące dwieście.
Cała Europa.
Cała Europa jest w zasięgu tego samolotu. Mamy to szczęście być w samym centrum Europy, a więc od Uralu aż po Portugalię. Wszystko jest w naszym zasięgu, łącznie z Islandią oczywiście.
Na początku naszego materiału powiedziałem telewizom, że my tutaj razem z Kasią przyjechaliśmy w trzydzieści minut z Zielonej Góry. Panowie troszeczkę więcej, ale z Warszawy przylecieli. Ale będziecie wracać z wiatrem, już nie pod wiatr i to jaki czas?
Też trzydzieści minut.
trzydzieści minut, proszę Państwa, no po raz kolejny to powiem, no, <laughs> niesamowite. E, jeszcze chciałem tylko zapytać o jedno. To chyba praca marzenie.
Tak, i pasja przede wszystkim. Właśnie może mniej praca, a bardziej pasja.
To na sam koniec jeszcze, tak jak mamy różne samochody, to można powiedzieć, że ten samolot to takie Lamborghini troszkę wśród tego typu samolotów?
Zdecydowanie tak. Tutaj y, trzeba umieć poskromić tą maszynę. Ma niesamowite osiągi i aby mm, zachować się w ryzach, to tak jak z rączym koniem, trzeba bardzo delikatnie się y, nim posługiwać.
Panie kapitanie, dziękuję serdecznie za rozmowę i życzę, jak to się życzy w świecie pilotów, chyba tyle samo startów, co lądowań.
Oraz stopy wody pod kilem.
<laughs> Dziękujemy serdecznie.
Proszę Państwa, tak mi się spodobało w tym samolocie, że postanowiłem, że za chwilę przelecę się na małe zakupy do Warszawy, ale za chwilę wrócę. A tak na całkiem poważnie mogliśmy zobaczyć dwie wspaniałe maszyny, które wylądowały w porcie lotniczym Zielona Góra Babimost, co świadczy o tym, że ten port żyje, funkcjonuje, że przylatują tutaj samoloty, które za chwilę odlecą w różne krańce Europy. Jak się dowiedziałem, ten, w którym właśnie siedzę, jutro będzie w Chorwacji. Embraer, który mogliśmy oglądać, będzie we Włoszech, a dokładnie w Rzymie. Cóż, dziękuję Państwu serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejny program, w którym będziemy mogli zobaczyć, jak funkcjonuje i jak wygląda lotnisko w Babimoście. I cóż, ja teraz przygotowuję się do lotu.